Sejm przyjął uchwałę w obronie dobrego imienia świętego Jana Pawła drugiego. Tego samego dnia marszałek Izby Elżbieta Witek wygłosiła orędzie, w którym wskazała, że tak jak komunistom nie udało się zniszczyć Ojca Świętego, tak nie uda się to również dziś ludziom posługującym się manipulacją i materiałami aparatu przemocy P R L.
Kiedy odczytywana była uchwała w obronie świętego Jana Pawła drugiego, część polityków PiSu miała przy sobie wizerunek Ojca Świętego. Papieża ponownie oklaskiwano po blisko dwudziestu czterech latach od momentu, kiedy wygłosił przemówienie w polskim Sejmie. Ale tym razem, gdy ponad połowa sali wstała, część polityków wybrała milczenie lub polityczne oskarżenia.
Wy chcecie zapisać Jana Pawła drugiego do PiS dzisiaj. Wy nie chcecie go bronić.
Były oskarżenia i była reakcja.
Wstyd, panie Kowal, wstyd. Stanął pan po stronie tych, którzy są przeciwko Polsce.
W takiej atmosferze przyjęto uchwałę w obronie dobrego imienia świętego Jana Pawła drugiego. W dokumencie czytamy o potępieniu przez Sejm haniebnej nagonki opartej w dużej mierze na materiałach aparatu przemocy P R L, której obiektem stał się Wielki Polak.
Jest to próba skompromitowania Jana Pawła drugiego materiałami, których nie odważyli się wykorzystać nawet komuniści.
Za uchwałą zagłosowali politycy PiSu, Koalicji Polskiej, Konfederacji, Porozumienia, Kukiz piętnaście, Koła Polskie Sprawy i trzech posłów niezrzeszonych. Przeciwko była Lewica, jeden poseł Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i dwóch z Koła Wolnościowcy. Koalicja Obywatelska wyjęła karty do głosowania. Podobnie zachowała się większość polityków Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. W dniu, w którym Sejm przyjął uchwałę, marszałek Izby wygłosiła orędzie. Mówiła o tożsamości Polaków, w którą obok godła i flagi wpisana jest Jasna Góra i pamięć o świętym Janie Pawle drugim.
Dziś na podstawie spreparowanych komunistycznych donosów chce się nam jeden z tych symboli zabrać, wierząc, że to nas podzieli. Służba Bezpieczeństwa próbowała zniszczyć Karola Wojtyłę. K G B próbowało go zabić. Nie udało się wtedy i nie uda się dziś.
Marszałek Sejmu określiła świętego Jana Pawła drugiego jako naszą tożsamość, fundament i spoiwo. Wskazała, że materiał oczerniający Ojca Świętego nawiązuje do najgorszych lat komunistycznej propagandy, wymierzonej w podstawy naszego kulturowego dziedzictwa.
Bardzo mylą się ci, którzy uważają, że damy się zmanipulować. Jan Paweł drugi jest dla nas, dla Polaków tym, co nas jednoczy i spaja. Jest tym zasadniczym ogniwem, światłem wolności. Kto próbuje ten płomień zgasić, spotka się z jasnym i twardym nie.
Jednoznaczne stanowisko w obronie świętego Jana Pawła drugiego zajęli też politycy Solidarnej Polski.
Podczas procesu uznającego jego świętość nie ujawniono żadnych poważnych dowodów na to, że Jan Paweł drugi mógłby w tym zakresie zachowywać się niegodnie. Nie ma żadnych takich poważnych dokumentów i dowodów.
Wizerunek polskiego papieża został wyświetlony na fasadzie Pałacu Prezydenckiego.